Hej kochani, na kanał z tej strony dzisiaj w dzisiejszym odcinku zagram sobie w... Nie pamiętam, jak ta gra się nazywała, ale to jest coś podobnego do Coin Mastera. Myślę, że film się będzie podobać. Jeśli tak, zostawcie jakąś łapkę do góry, no i suba na kanale. I zapraszam was do tego filmiku. Okej. No to chyba mam pierwszy raz jakby, serio. To chyba z botami się gra. Dobra. Zobaczymy, co wygram ogólnie. Dobra. Ja naprawdę, mam to pierwszy raz. Dobra, przepraszam, już jestem. Dobra. O nie, dobra, przebił mnie. Jest, dobra, przebiłam go. Wygrałam, wygrałam. Dobra. Za pierwszym razem. Okej, możemy komuś coś zabrać. Przynajmniej tyle. 28 tysięcy. Jak ta bomba nam wypadnie, no to to wybucha i niestety już nie dostaniemy za to pieniędzy. Tylko tyle, ile udało nam się zebrać. Dostaliśmy 100 tysięcy, fajnie. Okej, zobaczymy. Okej. Dobra, dostaliśmy tam jakieś pieniążki. Dobra. O, fajnie. Mamy tarczę. Nareszcie ktoś nam nie rozwali wioski. Wioski czy tam zamków, no to no. Okej. Tutaj. 11 tysięcy mało. Strasznie mało, ale trudno. Lepsze 11 tysięcy niż nic. Jeszcze dostajemy podwojone, co jest najlepsze. Okej, to zrobimy to. A nie, już tam nie starczy, dobra, nie zauważyłam. Okej.
Dostaliśmy 150 tysięcy ileś tam tych... No. O, okej. Ciekawe, ile teraz dostaniemy hajsu. A 13 tysięcy mało. No nie, naprawdę. Tylko 5 tysięcy. Słabo, mega słabo. Ale przynajmniej mamy podwojone, więc to jest plus. Okej. Dobra. Dobra, znowu 11 tysięcy słabo. Bo 20 tysięcy to jest, no, góra. Dużo, dużo po prostu. O nie, tarczą na... <laughs> No nie. Miał tarczę, dobra. Spoko. Oła. Mogę rozbić tą świnkę za 21 zł. Mega słabo. Dobra, atakujemy kogoś. Dużo 11 tysięcy. Jak teraz popatrzyłam. Okej. Okej, mamy level ulepszony. Fajnie. Dostaliśmy jakieś diamenty znowu. Dobra, więc myślę, że taki odcinek się spodobał. Jeśli tak, zostawcie koniecznie łapkę w górę, no i subskrypcję kanale. Pa!